W dzisiejszym odcinku razem z moimi przyjaciółmi będziemy robili wielki konkurs rysowania. Czy jesteście gotowi?
Oczywiście, witam cię, Lolo!
Oczywiście, witam cię, Lolo.
No to super, bierzcie oczywiście pędzel w dłoń i rysujemy dzisiaj trzy mega super rzeczy, a na samym końcu widzowie, bo musicie oglądać do końca, robimy coś specjalnego, ponieważ będziemy rysowali wspólny rysunek z naszej ostatniej przygody pirackiej.
Co?
No, będziemy tak to musieli
Tutaj wspólny
O, tutaj wspólny
ogarnąć.
rysunek?
No, będziemy wspólnie rysować.
rysunek?
Stawiajmy się przy rzeczach, ja mogę być po środku, Palion będzie po lewej, Milki będzie po prawej, słuchajcie, rysujemy sobie statek i jestem bardzo ciekawy, jak narysujecie statek.
Ja mogę być tu. Statek!
Możecie sobie ile chcecie tych pikseli ustawić, to już wasza wola. I po prostu zrobimy
Nasza bajka,
Dzięki.
tak, żeby było ładnie.
okej, nasza bajka, rozumiem.
Dobra, ja już...
Jestem twoją bajką.
Milki, ale jesteś rozśpiewana.
Jestem twoją bajką.
Dobra, poczekajcie, ja już robię tutaj... Ja już robię sobie piękne zaczęcie, jak mój statek będzie wyglądał. Ustawię sobie tylko kolor niebieski, taki fajny, żeby wyglądał on na wodzie, faktycznie był.
Wody muszą być kreatywne.
O, prawda, to prawda.
A, aha.
Pamiętajcie, żeby oprócz wody zrobić też jakieś tam, wiecie, no, żeby obrazek cały był, nie? To jest jak plastyka, czyli, czyli musi mieć, musi mieć tło, bo bez tła to, to nie jest wtedy, wiecie, no.
Ależ oczywiście.
Rozumiemy, to wszystko rozumiemy.
No i bardzo dobrze, dobra, ja już tutaj zaczynam powoli robić, robię sobie tutaj, o, tutaj pięknie słoneczko, żeby pięknie świeciło słoneczko. Dobra, mamy zrobione słońce, pyk, pyk, pyk.
Pyk.
E, chmurki jakieś trzeba zrobić, bo chmury też są oczywiście na niebie, znaczy lepiej jak ich nie ma, ale no są. Dobra, ja już mam zrobione, zrobione tło i teraz zabieram się do robienia stateczku. Dobra, tutaj kolor brązowy. Jaki robicie statek? Robicie statek taki mm, piracki, czy jaki chcecie zrobić statek?
Malutki drewniany.
Tak w sumie to nie wiem.
Mhm, malutki drewniany i w sumie to nie wiem. W sumie to nie wiem, nie znałem takiego statku, ale może, mo, może się do, dowiem i będzie fajny.
<laughs> W sumie, w sumie to nie wiem, nie znam takiego statku. <laughs>
Tego nie znam.
No, no bo nie znam takiego statku, co ja ci mam mówić, że znam statek taki, jak nie ma takiego statku? W sensie, może jest, ale ja go po prostu nie znam.
No rozumiem, rozumiem.
Dobra, ja już robię tutaj kolorystycznie, pięknie, pyk, pyk, pyk. I teraz czas zrobić maszt. Jaki robicie maszt? Ja zrobię maszt żółty, bo o, dobra, będzie coś takie.
O!
O nie, źle zrobiłem! Undo.
To!
No sorry, no źle zrobiłem. Robię, o tak, ej, ja widziałem kiedyś taki statek i on był w Piratach z Karaibów.
Jak mogłeś?
Albo z Kabanosów.
Nie ma czegoś takiego jak Piraci z Kabanosów, Lolo.
A zdziwisz się, tak? Zdziwisz się, jak ci pokażę.
No dobra.
To ci nie pokażę, bo nie ma. Ale może jest, dobra, czekajcie, rysujemy tutaj. W ogóle widzowie, dajcie znać, czy wy lubicie rysować i czy y, może wy też rysujecie sobie w trakcie, kiedy my y, nagrywamy takie odcinki z rysowania. Pyk, patrzcie to, robimy tutaj taką piękną obramóweczkę i teraz wystarczy, że zrobię tylko a, jakiś taki y, płotek drewniany, dobra. O.
O, to wygląda w miarę jak łódź, pięknie.
Tak? Uda udaje ci się?
W miarę, ale nie wiem.
No zobaczymy, zobaczymy, dobra. Ja sobie myślę, że zrobię jeszcze taki jeden ciekawy element, e, który mi się zdaje, że może zaplusować. E, dobra, tylko muszę zrobić jeszcze tutaj coś takiego. Okej, dobra, moja łódka.
Ja się bawię światłocieniem.
Uuu, światło cieniem? To, to dosyć dobre. Dobra, ja tutaj robię, a chociaż nie, to nie będzie ładnie wyglądać.
Tak, tak.
E, undo, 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 dobra. I poprawię sobie może troszeczkę e, tylko kolor masztu. Chociaż nie, maszt ma dobry kolor. Sobie poprawię tylko może tylko troszeczkę to. Pyk, pyk, pyk. O nie, źle zrobiłem. E, pyk, pyk, pyk. Dobra, ja jestem gotowy, a jak wy?
Również.
A ty, Papilon?
No ju, już, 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 już.
No to co ty tak długo robisz? Ty pewnie masz jakieś mega mocne.
Nie, nie, takie lightowe powiem ci, wiesz?
Tak? No zobaczymy.
No.
L, O, L, O.
Dobra, no gotowe mam.
Dobra, i tadam! A ty... Co ty zrobiłeś?
Wow! Ładne.
Ej, ale ty zrobiłeś super, bo Miki, zobacz to, zobacz to. On na tym rysunku zrobił y, st st
<laughs> Co to jest?
Zatopiony.
stickmana, stickmana, który
Stickman, Stickman z takiej gry.
Stickman, okej.
się topi.
No ładne.
Ej, dobra, mi się bardzo podoba i powiem ci, że masz zrobiłeś super.
Ladna, ladna.
Aha.
Bardzo ładne. Jak na statek, to moim zdaniem na pewno dobrze daje tutaj osiem na dziesięć, a wy widzowie piszcie w komentarzu, ile wy byście dali, a ty Milki ile dajesz?
Dziękuję!
osiem na dziesięć.
No to git.
Ej!
Dobra, chodźmy do Milki. Co to jest? Yy,
To my, to my na statek.
nie, to, to chyba nie my.
<laughs>
<laughs> Widzisz? To też są takie ten.
Kolory.
No dobra, no dobra. Fajne masz.
Bo jesteśmy w kapturach po prostu i patrzymy w drugą stronę.
To mi się podoba.
Taką siód siódemkę bym dał.
To są ryb... A to są ryby czy fale?
Nie są fale.
Daję dwa.
<laughs>
Aha.
Gdyby były ryby, dałbym trzy.
Ja taką siódemkę. Taką siódemkę daję.
Dobra, a to jest dziesięć na dziesięć, co nie?
Taka... Takie osiem.
Mm, ja wiesz co, ja daję sześć, dlatego że ty mi też odjąłeś za ryby.
Co? Co? A ja mam...
Ja też odejmuję.
Wygrałem!
No nie, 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 dobra, wiecie co?
Mój Stickman wygrał.
To my teraz musimy się odbić, ponieważ mamy teraz drugą konkurencję, a druga konkurencja to jest ty jako pirat.
Aha,
Uuu.
Czyli musimy narysować siebie jako pirata.
okej. Siebie.
Dobra, ja już rysuję siebie jako pirat.
To nie będzie takie proste, wiesz?
Nie będzie proste, oczywiście, że nie będzie proste, ale ja zacznę już od malowania czapeczki, bo czapka pirata to jest bardzo ważna rzecz. Więc ja już sobie tu rysuję.
Ale szczerze to jest fajna, fajna konkurencja akurat, w sensie to jako pirat, zarąbiste. Mi się bardzo podoba.
Fajne, no, bo ja ogarniam, ja ogarniam. Yy, dobra.
Ja, ja, jak się chwali.
<laughs>
Ja ogarniam, ja ogarniam.
Co? Ale to od ciebie wziąłem, bo ty tak mówiłeś, że ty ogarniasz, ty ogarniasz i potem ja zacząłem tak mówić, że ja ogarniam, ja ogarniam.
<laughs> Ja, ja ogarniam.
Dobra, mam już zrobione i, i teraz robię... <gasps> Ej, nie, dobra, to, to będzie najlepszy pirat chyba z piratów na pirat, nad piratami, nie?
Co?
Już mi się tak podoba, a to chociaż na razie nie mam nic zrobione, nie? Naprawdę. A mi się bardzo podoba, dobra, tylko muszę kolor skóry zrobić. Kolor skóry jest bardzo ciężki do zrobienia. Yy, tak nie wygląda skóra, tak wygląda skóra, trochę za ciemna. O, mam kolor skóry, chociaż może dam taki, o. Jest kolor skóry i teraz zrobić trzeba buźkę. Buźkę mam taką, taką mam buźkę i do oczywiście ślina. Teraz jeszcze oczy trzeba zrobić, tylko ja nie wiem, jakie ja mam oczy. A, zrobię takie, będę miał wielkie oczy.
Tarara, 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 ta, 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 tarara.
Co tak sobie śpiewasz? Dobra, pyk.
Kurde, jak to zrobić?
Ej, ale mam oczy.
<laughs> Jakie wygląda fajnie. Arr. Dobra, to mi się bardzo podoba. Za, za, wypełnimy to oczywiście kolorem żółtym, bo jestem żółty. A wy nie jesteście żółci, a ja jestem żółty i mam przewagę, bo jestem żółty, a wy nie.
<laughs> Co jest, lol?
What?
Co?
Odbija mu, nie?
No jest, bije mu, bije mu, naprawdę, to jest coś nie tak.
Od koloru żółtego. Dobra, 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 luźna guma. Dobra, teraz mam coś zrobione ładnie. U, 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 ale mam pomysł, ale, ale mam pomysł.
To jest weird.
What?
Ale mam pomysł, patrz to, patrzcie to widzowie, wy widzicie, oni nie wiedzą, oni nie wiedzą, a ja widzę, bo oni nie wiedzą, a ja widzę.
Lolo.
Dobra, patrzcie, o, tutaj jest tak pięknie i o, o.
Mega dziwne.
Co, nie mega dziwne, bo zobaczysz, co ja mam. Ja już skończyłem.
Już?
To?
Ja już skończyłem.
Daj zrobić
No
Ale,
człowiekowi.
przestań, właśnie.
ale ja po prostu jestem dużo lepszym piratem niż wy.
No nie.
No i dlatego ja już po prostu wiem, że ja wygram.
Nie. Nie wydaje mi się.
Mm-mm.
Może tutaj zmienię tak. O, teraz będzie lepiej, to mi się bardziej podoba. No to dobra, to się teraz pobawię tym światłocieniem, co tam Milkacz mówiła.
<laughs>
E, dobra, wezmę tak.
Gadasz, kocopoły gadasz.
Jak ja dawno nie słyszałam tego słowa.
Ty gadasz sposobowy.
Kocopoły.
Dobra, dobra, cicho.
Ja nie mogę.
O, dobra, tak zrobię. Ej! Śmieszne. Dobra.
Śmieszne.
No ej, no nie śmiej się ze mnie, ja tutaj pracuję ciężko. Patrzcie, widzowie, jak ładnie zrobiłem. Ej, normalnie to jest piracki obraz pirata.
<laughs>
Mhm.
Piracki pirat. Ty, ej, a ogólnie jak to tak patrzę, gdybym... O ja, ale straszne. Gdybym miał białą, białą wełnę, byłbym brzydki. Ta żółty mi pasuje.
Ale...
I can't.
Co?
I masz uraz.
Do czego?
Ze swojej mamy.
<laughs> Dobra.
Nie! Żółta wełna jest super. Dobra, skończyliście czy co? Bo ja nie będę czekał pięć lat za
Już!
Nie.
wami, jak ja i tak dostanę dziesięć na dziesięć, widzowie. To jest najpiękniejszy rysunek, jaki ja w życiu zrobiłem i wy o tym wiecie, widzowie.
Co ty gadasz?
No, ale zobaczysz to. Jak zobaczysz tego pirata, to powiesz, że go wziąłem z internetu.
Bo pewnie wziąłeś.
No nie.
Teraz tak tylko gadasz.
No nie, no dobra, ja już jestem gotowy. To jest najpiękniejszy piracki pirat z piratów Lolo, jakich piratów Lolo istniały, naprawdę. Naprawdę.
Zobaczymy.
Dobra, ja już mam skończone, a ty, Milki?
Nie wiem, czy mo- nie wiem, czy można ci ufać.
Nie, odsuń się, bo ja myślę, że...
Ej, ja nie zapomniałem sobie zrobić buzię!
Co?
Dobra.
No!
Ty buzi nie masz?
No zapomniałem sobie zrobić buzię.
Ale jak to możliwe, że nie masz buzi, skoro ty masz rysować siebie jako pirat?
Ale, znaczy twarzy w sensie, o.
Ja wiem, ale ty wiesz, że to chodzi o tego pirata z Karaibów, a nie pirata drogowego.
Poczekaj, ja, ja już zrobię, ja już zrobię.
No dobra, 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 to to sobie róbcie na spokojnie. A wy, widzowie, patrzcie, jaki mam piękny rysunek normalnie.
Dobra.
Ej, co? <laughs>
Zrobiłam. W końcu. To było tak trudne.
Jakie kupa, jaka kupa.
Ej, no zarobiste moim zdaniem.
No to patrz na moje.
Nie wiem, o co ci chodzi w twoim rzeczy.
No patrz na moje.
Czekaj, ja jeszcze jedną rzecz tutaj chciałam zmienić.
No ej, a ty, ty teraz właśnie oszukujesz.
Czekaj, ja już, ja już tego.
Nie, dlatego, że chcę poprawić nosek mój.
Dobra, dobra, jak ty oszukujesz, to ja też oszukam. No co ja będę taki, nie?
Nie!
Co?
Nie ma oszukiwania.
Nie wiem tylko, jak zrobić nos po prostu.
No, no Milki oszukuje, no.
Dobra, trudno, no nie wiem zrobić nosa.
Milki oszukuje, to, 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 to ja też oszukam.
A co? Czemu?
Aaaa!
Co?
No czemu mamy oszukiwać? Nie oszukujemy.
No, a Milka oszukała.
Mam koniec!
Nie oszukuję.
Koniec, dobra.
No czemu palion tak dobrze maluje?
Koniec.
O co chodzi?
Eee! Ty zrobiłeś takiego dobrego pirata?
<laughs>
No wytyfy, to przesada.
Od kiedy ty takiego ładnego zrobiłeś? Przecież to jest najładniejszy pirat, jaki widziałem z piratów.
Co ty gadasz?
No a patrz mojego, jaki też ładny.
Ej, masz papuszkę!
Ej, papuszka jest super.
No właśnie, ale ładnie, nie?
A wilki!
Ładnie zrobiłem. A Milki zrobiła nie.
O co ci chodzi?
To jest rysunek w paint.
Zarobista czapka, mam przynajmniej art, re, ten.
Rysunek w paint.
Ja nie wiem, o co wam chodzi.
Fajne, fajne.
Nie no, dobra. Powiem wam, że naprawdę każdy z nas się postarał, ale myślę, że chyba Papilon wygrał, no.
No, totalnie.
Ale przez co?
Myślę, że no przez wygrałeś, bo masz fajne oczy.
Hmm?
<laughs> Oczy.
Fajne masz oczy, podobają mi się twoje oczy. No dobra, ale mamy teraz koniec.
Każdy ma ładnie bardzo.
Końcowa, w końcowy rysunek to jest oczywiście potwór z wody.
Potwór z wody.
O nie.
No to będzie ciężkie, ale tutaj postarajcie się.
Tego nie narysuję ładnie.
No bo nie da się ładnie, on jest brzydki.
<laughs>
Co?
Damy radę?
Co damy radę?
Zrobić tego potwora.
No, no chyba tak, nie?
Ale taki pewny siebie.
Ej, a co jeśli ten potwór nagle zobaczy, że brzydko go narysowaliśmy i nas zje?
Nie.
Myślisz, że tak nie będzie?
Nie. Jaki ten potwór miał kolor?
No nie wiem, no jakoś taki, nie?
Mam fioletowy.
Ja nie pamiętam, jaki on miał, ale no on był taki dosyć straszny.
Robię fioletowego takiego.
No dobra, dobra, ja tutaj robię na razie wodę, bo on będzie z potworem z wody, no to musi być woda, tak?
Ja właśnie też, ale kurde, jak to zrobić? Jaki kolor właśnie miał?
Dobra, teraz tu blue.
Jaki mu tutaj kolor ogarnąć?
Co?
Ugh.
Blue, ale czekaj, to był taki blue.
To jest, nie, nie, jest niewykonalne zrobić potwora.
Uuu, ale mam teraz fajną rzecz. Pyk, pyk, pyk. Tutaj mam oczywiście, o, patrzcie to widzowie, i robię księżyc. Będzie w nocy ogólnie, bo ja e, wiem, że w nocy są potwory. I w nocy się nie wychodzi na, z domu, bo są potwory. Dobra, ja już mam zrobioną podstawę i teraz rysujemy potwora.
To jest nie do zrobienia.
Ja pierniczę, zrobiłam tak obrzydliwego potwora, w sensie tak złego, tak...
Potwór. No ale potwór musi tak być właśnie taki, bo taki jest właśnie potwór.
Eee, chyba przegram tą konkurencję. Nie, nie taki, nie taki na pewno.
Dobra, to robimy tak i teraz tak. Potwór w ogóle, on jest taki jakby taki, takim wężem trochę, nie?
No.
No trochę ta.
Dobra, to ja zrobię go tak.
To jest taki wężyk.
Tak go zrobię. Ej, dobra, teraz będzie wyglądał dobrze. Ja muszę to powypełniać wszystko, żeby był takim wężorem.
<laughs> Jezus, jakby zobaczycie moje, ja przepraszam was,
Yy, dobra.
No ja, ja też mam beznadziejne
chłopaki.
Dobra, nie sądziłem, że to będzie w sumie tak wyglądać tragicznie.
akurat. <laughs> Każdy ma beznadziejnie.
Ale w sumie to jest brzydki potwór, więc w sumie co czego się spodziewać, nie?
No tak.
Od brzydkiego potwora. Dobra, daję mu coś takiego. Ej, dobra, on wygląda strasznie. Ale nie wygląda strasznie, bo jest straszny, tylko wygląda strasznie, bo nie umiem rysować.
Ja też, nie, no nie, no tragedia, ja nie mogę.
Dobra, ale czekaj.
U mnie jest katastrofa, to nawet nie jest straszne, to wygląda jak parówka.
Jak parówka? A to niektórzy się może boją parówek.
Mhm.
Ale tragedia, o Boże.
Dobra, teraz ja muszę zrobić mu usta, albo zęby mu zrobię.
Wstyd.
<laughs>
Ej, ja już mam dosyć, nie? Ja nie jestem w stanie nawet nic więcej wykonać.
Mm, pik.
To jest tragedia.
Okej, dobra, dobra, ja, ja już mam... Nie wiem, co zrobiłem.
Nie no, tragedia, ty.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem. Ten potwór nie wygląda jak ten potwór. A ja skończyłem.
To?
No? Ja już mam...
Na sto procent, dobra, Lolo, na ja mam, ja mam tak beznadziejnie, że sobie nie wyobrażacie aż tak, że tak można.
No to zobaczysz mojego, nie? Ale mój wygląda jeden do jeden.
Nie wiedziałem, że tak można.
jeden do jeden wygląda. Normalnie ten potwór wygląda jeden do jeden.
Jak?
Dobra, kończcie, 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 kończcie.
No nie wiem, zrobiłem taką... Już, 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 już.
Ja już skończyłam.
Ej! Zrobiłaś fajnego.
Serio?
No?
To nawet wygląda jak ten potwór?
No wygląda jak ten potwór, mi się podoba. W sumie bardzo podobny do tego potwora.
Dzięki, Lolo. Dzięki, starałam się.
No, ja, ja nie zrobiłem, ja zrobiłem dżdżownicę.
Ej, ale też zarąbiście wygląda. Mega straszny jest.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak wy to tak szybko narysowaliście, mam taką beznadzieję.
No dobra, bo ty się starasz bardzo nad tym wszystkim i ty tak robisz właśnie po to.
No nie, ale ja mam właśnie, no właśnie mam beznadziejne, o to chodzi.
Oczywiście, on zawsze tak mówi beznadziejny, a potem robi najlepszy.
To!
<laughs>
Ale straszny potwór! Dobra, ten potwór wygląda jak wielki kosmita.
On wygląda jak szczoteczka do zębów.
Albo szczoteczkę do zębów, no w sumie tak, w sumie tak.
Tragedia, tragedia, wiem.
No dobra, no tak wygląda mój potwór, no to jest dżdżownica.
Ej, najlepszy moim zdaniem.
E, no wygląda jak dżownica, ale fajny,
Ale dobry.
Dżdżownica, ale ten jest fajny.
fajny pomysł, no. I też jest ładny.
Serio to jest jakby ja się staram odwzorować po prostu tego potwora taki, jaki był jeszcze, wiesz,
No, teraz jest ładny.
No.
tej krwi, krew i tak
Dobra, i teraz
Fajny.
dalej, ale trochę jak parówkowe.
słuchajcie. Ej, sub dla Milki, please, guzik. I like subik, like sub. No to
Tak
Tak.
co?
jest!
No to jutro...
Subskrybujcie!
Nie!
Jutro po prostu tutaj będziemy yy, znowu, więc wpadajcie jutro. Pa, pa!